Witam Was na kanale Rośliny Martyny. Dzisiaj będzie, jak mój ogród wygląda zimą. To jest róża. Żółta róża, akurat mi kwitnie, nie wiem dlaczego. Jest dziwne. No i dobra, róże i tak długo kwitną, ale chyba do października, nie do grudnia. Teraz Wam pokażę, nie wiem, moja forsycja. Mogę Wam pokazać, bo jej pewnie nie kojarzycie, bo o niej nigdy nie nagrywałam. No moja forsycja jest taka, ale, ale nie wiem, bo ona mi kwitnie. Zobaczcie sami pączki. Nie widzicie, ale może widzicie takie żółte punkty, to są właśnie te kwiaty, ale nie wiem dlaczego, nie wiem, jakaś anomalia to jest, dlatego że y, forsycja tylko kwitnie y, wiosną. Nie wiem, jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzu, y, dlaczego te kwitnie w grudniu. To jest jodła koreańska. Jeżeli ym, oglądacie mnie od jakiegoś czasu ym, i widzieliście filmik o jodle koreańskiej, ym, czyli tym czymś, tylko w kwietniu to nagrywałam, to, to to jest mój najpopularniejszy filmik i pierwszy filmik. Ym, I to jest właśnie, tak wygląda zimą. Niestety nie udało mi się pokazać i szyszek, bo zapomniałam. No dobra, mniejsza z tym, jeżeli, jeżeli się nałapię na szyszki, to wam pokażę. Ale ona tak wygląda ładnie, jest ośnieżona. Jeżeli wam się to stało z kannami, to nic się nie stało. Nie musicie ich wyrzucać. One, one na wiosnę odrosną. Na, zapewniam, one na wiosnę odrosną. One nie są takie, że one nie są jednoroczne. Kanny też powinniście kojarzyć odcinek o kannach latem. No one spokojnie, one odrosną na wiosnę i lato. Tu mam trawę ozdobną, pokażę wam zaraz drugą. Powinniście też kojarzyć taki vlog o trawach ozdobnych, ale to nagrywałem, było ciemno. A ta druga to mi tutaj yy, wypuściła kitki. Jest takie, nie wiem, to wygląda jak jarzębina, nie wiem, takie ma czerwone te kulki. Ale nie wiem dlaczego. No ale róże mi kwitną. Tu mam oliwkę. To muszę wziąć do domu, ale róże mi tu kwitną normalnie, elegancko, nawet pąki puszczają. One są dziwne. Jeżeli ym, znacie odpowiedź na to, co się stało z moją forsycją, że kwitnie w grudniu oraz różami, co kwitną w grudniu, to, to dajcie znać, bo w komentarzach. Albo tym filmem. Tylko. Jeżeli ktoś umie na to odpowiedzieć i odpowie, to dam, to dodam do komentarza serduszko.
Tu mam oliwkę. To muszę wziąć do domu, bo one nie są raczej mrozoodporne. Na gwiazdkę to sobie zażyczyłam cytronu. To jest, inaczej się nazywa jakaś ręka Buddy, czy jakoś, tak? To jest taki rzadki owoc, ale bardzo ładny. Cytrus to jest. On to jest prawie sama skórka, ale bo nie ma miąższu, bo miąższu się nie, tylko skórka, która jest bardzo gruba. O, tu mam różaneczniki. Tu mam takie oczko z iglakami fajnymi. A jeżeli się zastanawiacie, co to jest za dziwna górka, to to, no to, to jest naprawdę mój skalniak. Ośnieżony. Co się stało? Dziwne rzeczy się dzieją z moim skalniakiem. No mniej więcej tak, kurczę, zniszczył się troszkę od tej zimy, ale może się na, ale naprawiać go będę dopiero wiosną. No na przykład biała róża mi przekwitła, ale te inne to są, nie wiem, dziwne. Ym, zima to jest czas, co rośliny nie kwitną. No oprócz gwiazdy betlejemskiej to się znajdują w naszych domach. Akurat wczoraj rozmnażałam moją kurkumę, podzieliłam i ona miała owoce, ale nie chcę ich wyciągać. Ym, kiedy... Ym, a to są moje malinki. Maliny świeże, jeszcze ze, yy, ze śniegu, bo, bo na tych malinach był śnieg, ale oczepałam i zjadłam. No malinki jeszcze mi tu, no miałam, miałam tylko jedną malinę. Teraz moja choinka, jacie, ale wysoka urosła. Ym, więc no to na tyle koniec, bo się robi zimno i ciemno. No to sub-, pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę, no to, no to do zobaczenia już niedługo.